O hymnie. Bardzo serdecznie witam wszystkich listopadowe przedpołudnie. Zagrała dla nas orkiestra Szałamaje. A teraz
Szanowni mieszkańcy, dzisiaj w 94. rocznicę odzyskania niepodległości przez państwo polskie, jak co roku spotykamy się pod pomnikiem powstańców wielkopolskich, by upamiętnić niezwykły dzień powrotu Polski na mapę Europy, starcia rozbiorowego. Dla mieszkańców Zbąszynia 11 listopada 1918 roku wieści dla większości Polaków o przekazaniu Józefowi Piłsudskiemu władzy nad wojskiem nowiną dla naszych dziadków i pradziadków. Dla mieszkańców Zbąszynia wolność i przyłączenie Zbąszynia do granic państwa polskiego okazał się wydarzeniem dodającym odwagi i determinacji w podjęciu dalszej walki. Dziś w imię tej pamięci składamy kwiaty, zapalamy znicze, składamy pokłon bohaterom walk o niepodległe państwo polskie. Lecz na 11 listopada 1918 roku. Nasi pradziadowie ofiarowali swoje życie czynić się do budowy wolnej Polski. Wielu z nich nie doczekało wolnego kraju. Umierali jednak zwierzyć się języka polskiego w szkołach, czytać i mówić po polsku. Dla nas polskie książki, gazety, język polski w szkołach nam doceniać ten fakt. Od czasów zaboru wiele się zmieniło. Współczesny świat i człowiek podąża za innymi celami. Swoje miejsce we własnej, choćby najmniejszej ojczyźnie. Czym jest więc dla nas patriotyzm dzisiaj? Jaka jest dla nas, żyjących we współczesnym świecie, droga do nowoczesnego patriotyzmu? Nie musimy już dziś walczyć zbrojnie i ginąć dla ojczyzny. Dzisiejszy patriotyzm to poszanowanie naszego państwa i naszego narodu. Patriotyzm to poszanowanie naszej tradycji i historii, naszą młodzież i nasze dzieci. Dbajmy o spuściznę naszych przodków. Dziennik Gazeta Wyborcza Honor Polski w 1938 roku ratowali wszyscy mieszkańcy Zbąszynia. Bez względu na wiek, wykształcenie czy pozycję, bądźmy z nich dumni. Szanujmy nasze symbole narodowe, hymn, flagę i godło. Uczmy dla nich narodowych świąt. Szanujmy nasz język polski i polską kulturę.
Bądźmy otwarci na potrzeby naszej lokalnej społeczności. Pomagajmy sobie, patriotami każdego dnia, wykonując starannie swoją pracę i żyjąc uczciwie. Każdy u siebie. Jesteśmy patriotami, budując i daje im poczucie bezpieczeństwa. Postarajmy się, by obchody 11 listopada świętem pełnym radości i społecznej integracji. Zapraszam Państwa na mszę w imieniu Ojczyzny, w intencji Ojczyzny.
18 Polska skrzydeł dostała. Znów mogła być na równi z wszystkimi. Dziś ja, Filip, dziecię dziękuję prawdziwym patriotom i czuję, bo jestem z tej tutaj Polski.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko, szukają, pukają, pukają. O Boże, a cóż to, a cóż to, o Boże. O Boże, a cóż to za wojacy, wojacy, otwieraj, nie bój się, my czwartacy. Przyszliśmy napoić.